Siemaneczko, widzowie, z tej strony Januszek XD 888 i dzisiaj nagrywam Brawl Stars, tak, tak. I od razu mamy skrzyneczkę do otworzenia. Oczywiście przepraszam Was, widzowie, że już 7 miesięcy nie było filmików, lub 6, nie pamiętam już dokładnie, ale mega długo nie było, przepraszam Was bardzo. Więc co? A więc otwieramy skrzyneczkę, to to. I co będzie? 12 przedmiotów, okej. 50 blinków, 3 gemy, 100 podwójne CD, 135 blinków, 110 blinków, 60 blinku, 50 blinków, 50 blinku. No już po raz 6 50 blinku. Będzie jakiś skin jest. Po raz czwarty 50 blinku, świecąca trójeczka i skin do Broka. Może być. Spray i emotka. No może nawet być. Czemu? Dobra, to były rzeczy, które miałem. No i nowy sezon, no to trzeba odebrać nagrody. A waszym zdaniem, widzowie, opłaca się kupować ten nowy skin do Melody? Bo moim zdaniem nie za bardzo. A może sobie pogramy kiedy? Albo hokej. No, zobaczę na misję. Dobra. Wiecie co, widzowie? Wejdziemy w sklepik i najpierw Surge'a Astrala sobie odbierzemy. Let's go! Spray, ikona gracza i 9 emotek. Czyli to jest skin jakości legendarnej. No i codzienny prezencik. I weźmiemy sobie rankedy. Dobra, no to widzimy się w rundzie. Albo bardziej na wybieraniu postaci. Dobra, kogo? Wiadomo, że Nita. Dobra, widzimy się w rundzie. No i jesteśmy w rundzie, widzowie. Oczywiście, jak to zawsze, przeciwko botom musimy zagrać. Jakim cudem bot mnie zabił? Nie wiem. Ech. Dobra, lecę. Dobra. Zaraz hyperka, to poczekam sobie na hyperkę.
Dobra, 3, 2, 1, 0. Dawaj, Mietek, kręć kebaba! Ej, dobra, zaraz będzie win. To będzie win, dobra. 15%. Aha. Jak śmiesz mi Mietka zabijać. No nie, no 1% im zostało. No i wygrana, ja to rozumiem, widzowie. Tak to można grać. No. I star dropik. No. Jak zwykle, widzowie. No to lecimy dalej. Co? Messi, Ronaldo i ja CR7, coś R7. Bo sobie niedawno nick zmieniłem, widzowie. Na otwartym polu to ktoś, kto strzela na daleko, widzowie. Wezmę Surge'a. I ogólnie jeszcze dzisiaj przetestujemy, widzowie, tego nowego skina na Surge'a. Tego Surge'a Astra.
Every day I'm shuffling.
Dobra. Leży jeden skibidi. Leży drugi skibidi. A no bo to są przecież boty, ja zapomniałem, widzowie. A ja tutaj udaję, że pro player. Nie no, brawo. No i teraz 3 na 1 mamy. Już 1 na 2. Już 1 na 1. No przeciwko botami, no to wiadomo, widzowie. Łatwo jest wygrać. No, aha, serio? Geniusz pospolitów. Dobra, idę tam.
Every day I'm shuffling.
A i prawie, widzowie, tą Charlie mnie zabił z tego ulta. Ale nie zdążyłem zabić. W sensie skoczyć z ulta. Okej. I... No serio. Jak my to przegramy? Nie, my to przegramy jeszcze. Nie gadaj.
Błagam cię. Nie, to jest niemożliwe, widzowie. Przeciwko botom przegraliśmy, nie? Czekajcie, musimy zobaczyć, ile ten Leon pucharków miał. A nie dziwię się, 15 tysięcy. 406 ranga na Endgame. Ja mam 409 na Shelly. Okej. No i widzowie, też wbiłem 32 tysiące. O. Przepraszam, że tak dawno nie nagrywałem. Naprawdę, widzowie. Przepraszam. O, Oli. Odblokowanie, no to przyłączam. Teraz dobra. Wbijemy brąz 2, a później przetestujemy tego Serge'a Astrala. Wiadomo kto. No, jeszcze ta mapa. To tym bardziej powinno być S. Dobra, łatwe. Łatwe przeciwnicy. O, boty. To nie ma się co dziwić. Prawie by wszystkich zabił. Ale dwóch zabiłem przynajmniej. A Colt dobił ostatniego. No i prawie już hyperka. Ogólnie na Nicie to szybko hyperka i ulta się wbija. Dobra, mnie też, kręć kebaba! Łatwo. Oczywiście bota, więc tym bardziej łatwo. Dobra, jedna misja zrobiona. I kolejny level w karnecie. 100 kredycików do Oli. Jeszcze tylko 300 No nie, 300, no. Jak chcecie dokładnie, no to 285 kredycików i będzie Oli.